Quick, hide from the guards.
I cannot. They are going to kill me.
Pay attention, do what I do. On me.
Okej, to było naprawdę dziwne. W ogóle nigdy takiego czegoś nie widziałem. Ogólnie, nie no, spoko, właśnie takie błędy są czasem, no, <laughs> śmieszne. Po prostu
My eldest brother is the only one in the family still working, and he is but a sacristan, small Chiesa.
to ogólnie to jest, teraz się zaczyna głupsza część misji.
He can send us next to nothing.
<clears throat> Bo trzeba łazić z tym gostkiem po całym mieście i w ogóle się ukrywać w jakichś ludziach. W ogóle nie wiedziałem, o co chodzi na początku. Się tu trochę gubiłem.
Damn it! Guard! Find the little weasel!
No i ogólnie... O, tak trochę jest ciężko chodzić z takim gostkiem. Ojej, chyba nas złapią zaraz. Jezu, to w ogóle było też zarąbiste. Po prostu, ej, zaczekaj tu, gościu, ja się schowam w sianie. Po prostu jak go zgnoi. Znaczy nie, no w sumie nie, ale wyobrażam sobie, jak on musiał się poczuć.
Folly.
Po prostu, ej gościu, zaczekaj, ja się schowam, bo mnie strażnicy widzą.
Sit tight.
Po prostu to takie,
This way.
no, szkoda mi tego gostka, naprawdę.
Hold.
W sumie tak z noża takiego w zbroi rozwalić najlepiej. Okej. I teraz noże do rzucania. Porzucajmy sobie trochę zabaweczkami.
Seguimi.
Okej. Chodź, gościu, za mną. Znajdziemy twoją mamę. <laughs> Dobra, w sumie. No i to jest już w sumie chyba koniec tej misji. A nie, jeszcze nie. Jeszcze właśnie, bo teraz zaczęła się ta trudniejsza część w grze, gdzie chodzi, gdzie już jest poziom poszukiwania i teraz będzie jeszcze trzeba listy gończe pozrywać, coś takiego.
Andiamo. Claudio!
Molte grazie, messere.
Keep out of sight for a while, intesi?
The guards are looking for you.
Nie ma za
I see they have posters up.
Then rip them down. You can pay the heralds a few florins to silence them.
Or I can eliminate witnesses.
<laughs> You know how to disappear.
No pewnie, że wiem, jak zniknąć. No czy to jest jakiś problem? Właśnie, i jak teraz będę zrywał ulotki. No i w sumie... Co mogę tu jeszcze powiedzieć? No w sumie się trochę zagubiłem z tym mówieniem. A, tam jest świadek. Dobra, to zabiję świadka. To co za problem. Fuck. No to chciałem takiego asasyna zrobić prawdziwego, żebym po prostu tak zeskoczył na niego i go zabił. <clears throat> Gościu, przesuń się, tacy ludzie mają kasę, ja chcę to obrabować.
Time to go visit my brother.
No, 80. Ech, <laughs> właśnie, prawdziwy asasyn by raczej uciekł na jakiś budynek. Dlatego ja zrobię tak samo. Aha, za muł. No, o, skrzynka.
I just see that.
O, kolejna skrzynka. No i ty nie jesteś moim koniem, weź idź sobie. Czemu ty tu stoisz? Ja chcę mojego prawdziwego konia.
Aha, no i jakby kto pytał, no to mam... Albo dobra, zaraz powiem, bo... Aha, nie. No, mam piracką wersję tej gry, przyznam się, bo <clears throat> nie mam partnera na YouTubie, czyli nie zarabiam, no nie mam nic z tego, że <clears throat> robię filmiki, tylko własną satysfakcję tak naprawdę. Więc <clears throat> no w sumie no mam właśnie tylko własną satysfakcję z tego, że ja nagrywam filmiki. I w sumie no to właśnie, no tak, ja nagrywam to tak naprawdę dla siebie i dla kilku osób z klasy, które <laughs> lubią oglądać te moje filmiki.
Send me your amici. What a night this has been.
Tak mi się wydaje bynajmniej, że lubią.
Volpe, listen to me.
Ja się odezwę za chwilę.
I know what we saw, but you have nothing to fear from Machiavelli. I am sure of it.
I have you to thank for saving Claudio's life. If you believe Machiavelli remains loyal to the Order, I trust you.
So, what of the thieves?
We had plans to repair this old building, but now that you and I are working together, I would like to know what you think.
We need to make sure the Borgias stay away. Perhaps it could look like an inn.
Yes. I like that idea.
Then I will make it so.
O, no pewnie, idziemy do architekta, żeby nam zbudował w 2 sekundy domek. Znaczy, no, przerobił.
Thank you.
W sumie wolno ten sokół tam lata.
Welcome, Ezio, to La Volpe Addormentata.
The inn looks perfect. No one will ever suspect its real purpose.
It will be run from here. Visit me whenever you like. There might be objectives to pursue that will help our cause in the city.
I see you thieves compete against each other.
You can participate if you wish. Perhaps you will show them a thing or two. Ah, yes, I forgot. We also have gambling. It is a great source of income, especially since we ensure that the Borgia guards always lose.
One last thing. I need your spies to find the apple.
It has been taken from me.
We are searching the city for it already.
Molto bene. Come to Isola Tiberina with your findings.
I shall.
No dobra, to jest koniec misji. Więc no właśnie, 100% synchronizacji. Okej, nieważne. No, w sumie to będzie wszystko w tym odcinku. Więc spodziewajcie się w jakimś czasie, no mniej więcej powiedzmy, gdy będą święta, jakiegoś odcinku, kilku odcinków z tej gry, bo no w święta będzie czas, będę miał dużo czasu i będę mógł nagrać jakiś odcinek, ale właśnie nie nagram też całej gry tutaj, tak? Bo no nie chcę wam spoilerować tego i w sumie co? No myślę, że to byłoby wszystko w tym odcinku. Więc dzięki za obejrzenie. I synchronizujemy jeszcze tylko mapę. I zakończymy iście asasynowskim, nie wiem jak to odmienić, efektem, czyli wylądowaniem w stogu siana. Dobra, dzięki za obejrzenie. Ja jestem Cookie. Cześć!